Jesteśmy w Poznaniu przy Forcie Siódmym. Przyjrzeć, jak trwają prace renowacyjne, na jakim tam etapie. O dziwo, spotkałem w Poznaniu ludzi, którzy nie wiedzieli nic o istnieniu Fortu Siódmego jako miejsce zbrodni niemieckich. Nie wiedzieli na przykład, że na terenie tego fortu wykonywano pierwsze w Polsce egzekucje poprzez gazowanie w prowizorycznych komorach. A robiono to przynajmniej na początku na osobach niepełnosprawnych, w tych dzieciach upośledzonych z ośrodka niedalekich Owińsk. Potem te metody przeniesiono do innych miejsc kaźni w Polsce. Niewielu też ludzi wie, że znaczną część osób niepełnosprawnych, w tym dzieci upośledzonych z Owińsk, Niemcy rozstrzeliwali w lasach koło Obornik. Przedtem personel je uspokajał zastrzykami, a te, które uciekały po lesie, to strzelali sobie do nich jak do zwierzyny. Zachęcam, zapoznajcie się z historią, bo nie może być tak, że nawet mieszkańcy Poznania nic o tym nie słyszeli. Zapraszamy. Dziękuję.